I wyścig się rozpoczął. 2, 1, 3, 6, 4 na razie. O, już mamy pierwszego galopiarza, to piątka, Idea Miron galopuje. Na prowadzeniu Hello Bill, na drugiej pozycji Habanera, na trzecim miejscu Isalin Dabome, na czwartej Galofon, na piątej Hmara d'Ukraine, na szóstej Image de Rêve. I z tyłu dwa konie w odstępie, jeden galopuje, drugi kłusuje. Joy Pawelce już postawiona do kłusu, a w czołówce Hello Bill prowadzi. Hello Bill i Habanera. Już konie są na przeciwległej prostej. Do celownika zostało około 1600 metrów. Połowa przeciwległej prostej. Habanera, Hello Bill, tu nic się nie zmienia. Isalin Dabome i Galofon kłusują w czołówce. I za moment kłusaki będą wchodziły w zakręt. Habanera, Hello Bill, Isalin Dabome i Galofon. Teraz na trzeciego poprawia Isalin Dabome, ale Hello Bill nie odpuszcza. Hello Bill i Habanera razem na trzeciego Isalin Dabome. Za nimi Galofon i Hmara d'Ukraine i czai się Image de Rêve. Cały czas w odstępie Joy Pawelce i Idea Miron. Habanera, Hello Bill, Isalin Dabome. Przy wewnętrznej Galofon mocno tam poprawia Image de Rêve na czwartego. Na czwartą w zasadzie, bo to klacz. A nie, to Image de Rêve z tyłu już jest. I wychodzą na prostą. Hello Bill i środkiem toru Isalin Dabome.
Izalin Dabome i Hmara d'Ukraine znakomicie. I to Hmara d'Ukraine wysuwa się na prowadzenie. Hmara d'Ukraine. Przy wewnętrznej trzyma się Habanera. Hmara d'Ukraine, Habanera. 100 metrów do celownika. Habanera przyspiesza. Habanera, Hmara d'Ukraine i w celowniku Habanera. Na drugim miejscu Hmara d'Ukraine razem z Hello Billem.